Elo widzowie, mam koszulkę na odwrót. O kurde. Nie zauważyłam tego. Otwieramy paczkę Panini Top Class dwa tysiące dwadzieścia trzy. Dlaczego dowiecie się? Bo y, coś tam nie działa i nie mogę wrzucić odcinka. Dobra. Lo Lesko, nie, Cesko. Andrew Robertson. Wujek! Wujek Ramos! Mm, uj. Mundryk. Alisson razem z Marquinhosem. Pedri, Rodri, Rodri, Pedri, Pedri. Jose Dobry. McAllister i Elliot. Kurde. Posikam się. Szybko, szybko, Jasiu, kończy odcinek. Szybko układaj te karty. Tak jest raz. Dobra widzowie, pa, bo ja się teraz zaś